Leży.
Nice.
Trzy zombiaki. Za tobą biegną, Patryk.
Ty strzelasz do mnie? Gościu tu jest przy mnie. Zabiłem jednego.
A, to ziomek! To ja myślałem, że to trzy zombiaki były.
No tak. Nie, a tu jest jeszcze gościu, ty.
Dostał hita, ale kurwa w nogę, więc nie wiem, czy nie będzie kulał.
O, mogłeś mu połamać girę.
Jak w nogę go trafiłeś?
Mogę mu nogę połamać, nie wiem.
To połamałeś mu girę na bank.
Ale kurde, ja się odwróciłem, żeby się, wiesz, wyciągnąłem tego, strzelałem z niego z longa, co nie? Tego, schowałem się, żeby zmienić broń. Wziąłem tego USG, luknąłem, go nie było.
No to leży na glebie gdzieś zemdlał. Wystarczy jeden
Nie, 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 nie było w ogóle, żeby tego. Ja daleko nie odbiegłem, żeby się skitrać, co nie? To było dosłownie za drzewo, za skrzynkę i tyle.
Wystarczy jeden strzał w girę.
Chyba że jakoś się odturlał. I zemdlał.
Ja się wylogowuję.
Spoko, my tam zaraz dojdziemy, rozjebiemy.
Kurwa,
A niedźwiedź!
Rozjebcie go.
dlaczego na mnie?
Niedźwiedź!
Ja pierdolę.
Strzelamy? Strzelamy.
Chłopaki, liczę na was.
O kurwa.
Na razie.
Ja go bejtuję cały czas. Dostał w dupę. Dobrze, bejtujemy go. Tylko kurwa, kto na mnie go zbejtował teraz?
Sorry, sorry. Co on kurwa? O, tańczy.
Zbugował się.
Ja muszę przebiec, bo nie chuj wie jak.
Grzechu, zaraz dostaniesz kulę ode mnie.
O.
O, zajebałem śmiecia.
Ale bo on się tak zbugował, że nagle przestał tańczyć, myślałem, że biegnie do nas. Dobra, można go opierdolić i ten.
Ja walę, to mam to gdzieś.
No w sumie dobra. Oczywiście. Wejdzie.
No nie, dalej nie.
Jak coś, jestem za tobą, Grzesiu.
Mhm.
A wy żeście mnie zostawili. Okay.
Chyba jak chcę tutaj obejść, nie? Więc nie będziemy szli w trójkę w tym samym miejscu.
Dobra, idę za tobą, Patryk.
Zombie leży, martwe.
Ktoś tu chodzi? A to to.
Ja jestem obok. Bizon leży. Ale chyba wyrąbane. Bez amunicji ani nic.
Widzę go. Leży.
No jest.
Na szczycie był.
No. Czy jednak się przydryptywał.
Patrzę, biały kask, nie? Patrzył się na nas z góry.
Skąd? W której w ogóle? A...
Tu leży. Leży. Jesteście tu potrzebni. Z lutem.
Zaraz idę.
Idę.
Wincha, dużo ammo, gasmaska, ludzkie mięso, SKS-a miał.
Kamizelkę polową, jakbyście chcieli, mogę wam dać na miejsce.
Tylko stąd trzeba szybko zejść, bo jesteśmy na widoku, więc szybko lutujcie.
No to na samej górze jesteście. Na prawo teraz słyszałem. I na... Oj, obok grozowy.
No.
Albo na grozowy. Chyba na grozowy. No.
Koło mnie.
O kurwa. Dawid zdech.
Koło mnie jest gościu. Dostał. Padł na skalę.
Gdzie?
Padłem, plecy. Jeszcze był jeden za mną. Koniec. Na skałach dostał i mnie zabił. A za mną był jeszcze jeden. Jesteś. No dawaj.
O kurwa, i chuj. Survival backpack mam zniszczony.
A, dobra. Ja wiem skąd. Z wyspy.
No, mówiłem, że z wyspy. Siedzi pewnie gdzieś w krzakach szuras. Kampi.
Ale że mi od razu plecak rozjebało, kurwa. Woda.
To ja go podchodzę. Weź spróbuj zebrać te gwoździe. Ale poczekaj, bo ja wejdę na wyspę najpierw.
O, ze skopem na blisko to mi może postać. Jak wejdę na wyspę, to ten. To ty wtedy, no.
Się ciebie pyta.
Pierdalaj, śmieci jebany. Leży.
Nice.
Bierz te gwoździe i wbijaj do bazy szybko.
No szukam tu wasz gościa.
Oznacz mi, gdzie jest jego lód, zbieram go, kurwa, całego.
Jestem tutaj. Ja to biorę, nie? W sensie, wiesz. O!
Znaczy ubrankę, jak ma jakieś. Więc nie mam.
Ta, zgarniał z niego.
1, 3 ile było kod? Nie, 1, 9.
9, 7, 3.
1, 9, 7, 3.
Ty, plate mi zniknął. Ale on ma dobra. To wy?
Na prawo, na prawo, na prawo.
Z prawej walam. Na blisko nawet.
Widzę, widzę. Dwójka na was podbiega. Masz?
Jest obok mnie, jest obok mnie, czekaj.
Tu, dwójkę biega. Ucieka. Leży.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden!
Where?
Jest tu gdzieś jeden jeszcze.
To zombie.
Nie, jeszcze jeden jest na pewno.
Tu trup.
To ty?
Ta, do zombiaka. Na pewno jesteś pewny?
Ja widziałem dwójkę.
No to zombie z nim biegł.
A może?
Dawaj skopa. Blaze'a miał, bierzcie Blaze'a jak chcecie.
Nie, nie potrzebuję.
Kask.
Ja w sumie mam miejsce, to zabiorę po prostu.
Zabierz. A w sumie ja... Dobra, ja biorę.
Jeszcze wszystko.
Biorę Blaze'a na plecach, idziemy do bazy.
Jest coś jeszcze?
Dobra.
Tam kurwa pali się ogień.
Tak. No. Mam lornetkę, zaraz zobaczę. Drzwi są zamknięte. Drzwi są zamknięte, ktoś może być.
Muzyka.
To na bank tam siedzą. To. Drzwi zamknięte. Podłazimy czy nie?
Czy nie wiem.
Kurna. A nie, to nie na mnie, S. Pierwszy raz chyba.
Biegnie?
Co biegnie?
Tutaj, biegnie, oznaczam.
Tak.
To strzelamy, nie?
Czekaj, może żebyśmy mieli dobry ten. Bije się.
O.
Dostał.
Dostał hita na pewno.
Dwa hity dostał.
Mogliśmy poczekać, wiesz?
Za budynek pobiegł.
Mogliśmy poczekać.
Ale dostał dwa hity, stary.
Będzie się musiał uleczyć na pewno. No podbiegam.
No też.
Nie pobiegł daleko, bo tu zombie jest. Jest tu. Gonią go. Dalej jest za budynkami.
Ja pierdolę jebana kurwa łespa.
Trzy zombiaki. Za tobą biegną, Patryk.
Ty strzelasz do mnie? Gościu tu jest przy mnie. Zabiłem jednego.
A, to ziomek! To ja myślałem, że to trzy zombiaki były.
No tak. Nie, a tu jest jeszcze gościu, ty. Tu leży. Nie mogę ten przystopować. Miejcie oczy.
Szukacie tego drugiego.
Szukam, szukam.
Ty Grzechu, gdzie jesteś? A tu kurwa.
To było...
Kurwa, te zombie.
W budynku widzę, przede mną. Tutaj. Strzelał do mnie.
Wiem, który.
Zamknął drzwi.
Musicie chwilowo sami. Co on ma?
Bandażuję się.
Ładuj go. Ja wam pomogę.
To, mam go.
Nice.
No, skorpiona, no. Ale amunicję to, bandaż. O, mi serducho bije.
Trzeba szybko stąd spadać.
No.
Ej, dostałem. To strzela, ale z czegoś chujowego.
Ale skąd? Wiesz może?
O ty mniej więcej stamtąd. Tak mi się wydaje.
A co ty biegniesz, dobra.
Co ty znaczników nie widzisz?
Widzę, ale to... Wiesz, jak mi podbiegasz tak na blisko, to tak super widoczne to nie jest.
Ja bym wycofał stąd, bo tutaj każdy nas może zrotować. Dawaj tu.
No, na pewno.
Lost. I won't fight against the clock. Time's a limited gift from God. Yeah, I'm a student of the game. I study every single frame. I don't just listen, man, I change.